Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak możesz uczyć się znacznie szybciej i jednocześnie zapamiętywać wiedzę na wiele lat, bez ciągłego powtarzania i zapominania? Wyobraź sobie, że opanowujesz nowe umiejętności w połowie czasu. W dzisiejszym szybkim świecie, w którym informacje zalewają nas z każdej strony, od social mediów, e-maili po niekończące się powiadomienia, kluczowe jest nie tylko zdobywanie wiedzy, ale przede wszystkim jej efektywne przyswajanie i praktyczne wykorzystywanie w różnych sytuacjach życiowych. Odkryj teraz sprawdzone, naukowo potwierdzone metody, które pomogą Ci szybko opanować każdą dziedzinę wiedzy, od studiów akademickich po świat biznesu i utrzymać tę wiedzę w pamięci na bardzo długo, bez wysiłku. Pierwszą potężną i prostą techniką jest aktywne powtarzanie, znane też jako active recall, które polega na samodzielnym odtwarzaniu informacji z pamięci, zamiast biernego czytania czy podkreślania tekstu w podręcznikach. Zamiast tylko czytać notatki czy podręczniki, spróbuj streścić je własnymi słowami, odpowiedzieć na pytania testowe lub wyjaśnić koncepcję głośno, bez zaglądania do źródła ani razu. Ta metoda zmusza Twój mózg do głębszego przetwarzania i wzmacniania połączeń neuronalnych, co znacząco poprawia długoterminowe zapamiętywanie informacji, nawet o kilkaset procent. Kolejną bardzo skuteczną metodą są mapy myśli, czyli mind maps, które wizualizują powiązania i hierarchię między różnymi pojęciami, co znacznie ułatwia zrozumienie złożonych tematów i organizację całej wiedzy. Twórz mapy myśli, zaczynając od centralnego tematu w środku strony, potem rozgałęziając się na główne idee, podidee i szczegóły, używając kolorów, obrazków i skrótów dla lepszego efektu wizualnego. Mapy myśli aktywują obie półkule mózgu, lewą logiczną i prawą kreatywną, co sprzyja większej kreatywności, lepszemu zrozumieniu i efektywniejszemu przyswajaniu nawet najbardziej złożonych tematów naukowych. Technika Feynmana, nazwana na cześć genialnego fizyka Richarda Feynmana, to genialny sposób na osiągnięcie głębokiego zrozumienia tematu poprzez próbę wyjaśnienia go komuś innemu, na przykład dziecku, w jak najprostszy sposób. Jeśli napotkasz trudności w wyjaśnieniu jakiegoś punktu lub koncepcji, to jasny sygnał, że jeszcze nie w pełni rozumiesz ten materiał i musisz wrócić do niego, aby go dogłębnie opanować. Ta potężna metoda szybko ujawnia luki w twojej wiedzy, zmusza cię do ich uzupełnienia poprzez dodatkowe badania i prowadzi do prawdziwego mistrzostwa w opanowywanej dziedzinie. Na studiach aktywne powtarzanie i mapy myśli pomogą ci efektywnie przygotować się do trudnych egzaminów, zrozumieć skomplikowane koncepcje z matematyki czy biologii i osiągnąć znacznie lepsze wyniki akademickie. W pracy zawodowej Te sprawdzone techniki usprawnią szybką naukę nowych umiejętności, narzędzi czy technologii programistycznych oraz przyspieszą Twoją adaptację do stale zmieniających się wymagań rynku pracy. W biznesie te metody pomogą Ci błyskawicznie analizować dynamiczne rynki finansowe, szybko uczyć się od sukcesów i błędów konkurencji oraz podejmować świadome, oparte na solidnej wiedzy decyzje strategiczne. A w życiu codziennym możesz wykorzystać te techniki do efektywnej nauki nowych języków obcych, jak angielski czy hiszpański, opanowania fascynujących hobby, takich jak gotowanie czy gra na gitarze, lub po prostu lepszego zarządzania codziennym zalewem informacji. Pamiętaj jednak, że prawdziwym kluczem do sukcesu jest konsekwencja. Regularne i codzienne stosowanie tych metod, nawet po kilka minut dziennie, przez co najmniej dwadzieścia jeden dni, aby stały się nawykiem. Zacznij wdrażać te techniki już dziś, a bardzo szybko zobaczysz, jak Twoja zdolność do szybkiego uczenia się i trwałego zapamiętywania gwałtownie wzrośnie, otwierając przed Tobą zupełnie nowe możliwości w każdej dziedzinie Twojego życia, od kariery po pasję. Zapisz się na nasze kursy lub szkolenia. Zapraszamy dwadzieścia cztery godziny na dobę online.